Macie czasem tak, że w głowie panuje totalny chaos? Jeden głos was krytykuje, drugi się boi, a trzeci, no cóż, ma ochotę po prostu rzucić to wszystko i uciec? To nie jest przypadek. Dzisiaj, opierając się na przewodniku A C A, Kochający Rodzic, przyjrzymy się pewnemu niezwykłemu modelowi, który pomaga ten cały bałagan zrozumieć. Mowa o systemie wewnętrznej rodziny. To będzie podróż w głąb siebie, żeby stać się dla tych wszystkich głosów kimś w rodzaju troskliwego opiekuna. No to co, zaczynamy.
I to zdanie, słuchajcie, to jest w zasadzie klucz do wszystkiego, o czym będziemy dzisiaj mówić. To jest niesamowicie potężna idea, która odwraca całą perspektywę, wiecie. Zamiast szukać uzdrowienia i akceptacji gdzieś na zewnątrz u innych, pokazuje, że to źródło siły i miłości nosimy w sobie. Trzeba je tylko odkryć i nauczyć się z niego korzystać. Dobra, to zerknijmy na naszą mapę na najbliższe minuty. Zacznijmy od fundamentów, czyli od przeszłości, potem przejdziemy do rozwiązania, czyli jak świadomie budować wewnętrzne wsparcie, poznamy głównych bohaterów tej całej wewnętrznej opowieści, zobaczymy, co się dzieje w momentach kryzysu i na koniec, jak zbudować w sobie taki prawdziwy, bezpieczny dom.
No dobrze, to zaczynamy od początku, bo żeby zrozumieć, dlaczego dzisiaj reagujemy w taki, a nie inny sposób, musimy cofnąć się do samego, no, projektu naszej osobowości.
Pomyślmy o tym jak o takim architektonicznym planie budynku. Zdrowe, wspierające dzieciństwo daje solidne fundamenty i proste ściany. Ale dorastanie w dysfunkcji to trochę jak budowanie zwadliwego, niekompletnego projektu. Wtedy powstają pęknięcia, krzywe podłogi, a w życiu to są właśnie te niezaspokojone potrzeby i braki w umiejętnościach, które potem dają o sobie znać.
A to spójrzcie, to jest po prostu genialna ilustracja tego kontrastu. Zobaczmy, jak reaguje ten rodzic. Zamiast krzyku czy umniejszania problemu w stylu to tylko zabawka, jest spokój i jest akceptacja uczuć. Rodzic mówi coś w stylu ojej, widzę, że jest ci smutno, to musiało być dla ciebie ważne. Zastanówmy się, co możemy zrobić. To jest właśnie to. To jest budowanie bezpiecznej przystani dla emocji.
A to są trzy niepisane prawa, które rządzą w wielu domach z tym, no, wadliwym projektem. Nie mów, czyli o problemach się milczy, udajemy, że ich nie ma. Nie ufaj, to nauka, że świat jest groźny, a ludzie i tak zawiodą. I najważniejsze, nie czuj. Tłumienie emocji było strategią na przetrwanie, bo ich okazywanie było po prostu zbyt ryzykowne, a czasem wręcz karane.
No dobrze, skoro wiemy już, na czym polega problem, to pora na rozwiązanie. I co najlepsze, ono jest w naszym zasięgu. To jest aktywny, świadomy proces, który nazywamy ponownym rodzicielstwem.
Ten cytat jest absolutnie wyzwalający. Mówi wprost, nie tkwimy w przyszłości. Nie musimy czekać na przeproszenia czy zrozumienia od innych. Kluczowe jest to, że cała praca odbywa się tu i teraz, w naszym wnętrzu. To my możemy dać sobie to, czego kiedyś nam zabrakło.
Dobra, a teraz, uwaga, poznajmy obsadę naszej wewnętrznej sztuki. Potraktowanie tych wszystkich głosów w głowie jako oddzielnych postaci, które tworzą taką rodzinę, to jest naprawdę potężne narzędzie. Nagle łatwiej jest zrozumieć, o co w tej wewnętrznej grze tak naprawdę chodzi. Każda postać ma swoją historię i ważną rolę do odegrania.
Wyobraźmy sobie tę część jako taką małą, wrażliwą istotkę w naszym sercu. To właśnie ona przechowuje całą dziecięcą radość, ciekawość, kreatywność, ale też wszystkie dawne zranienia i lęki. Kiedy czujemy się przytłoczeni emocjami, mali i bezradni, to właśnie wewnętrzne dziecko prosi o uwagę. Pragnie być po prostu zobaczone, przytulone i usłyszeć: wszystko jest w porządku, jestem przy tobie.
A teraz poznajmy postać pełną ognia i pasji. To nasz wewnętrzny nastolatek. Często głośny, zbuntowany, gotowy walczyć o swoje. Jego gniew to tak naprawdę krzyk o autonomię, o szacunek. To on uczy nas stawiać granice i mówić nie. I on wcale nie potrzebuje kontroli, tylko wysłuchania i uznania jego siły jako strażnika naszej tożsamości.
No tak, każda rodzina ma też swojego surowego strażnika. To nasz wewnętrzny krytyk. Jego głos jest szorstki, wymagający, często naprawdę raniący. Ale, co jest w tym niesamowicie ciekawe, jego pierwotną intencją wcale nie było krzywdzenie, a ochrona. Nauczył się po prostu, że bycie idealnym i unikanie błędów to był kiedyś sposób na przetrwanie. Zrozumienie tego pozwala zacząć z nim rozmawiać, zamiast nieustannie z nim walczyć.
I wreszcie postać, którą świadomie w sobie budujemy. Kochający rodzic. To nasza wewnętrzna, spokojna i mądra siła. To ta część, która ma w sobie cierpliwość, żeby wysłuchać płaczu dziecka, odwagę, żeby uszanować gniew nastolatka i współczucie, żeby zrozumieć motywację krytyka. To jest taki dyrygent, który potrafi sprawić, żeby cała ta wewnętrzna orkiestra w końcu zagrała w harmonii.
Znamy już postacie, no to teraz zobaczmy, co się dzieje w praktyce. Co się dzieje, gdy ktoś lub coś naciska na ten stary, bolesny guzik i jedna ze zranionych postaci nagle przejmuje stery.
Brzmi znajomo? Ten nagły wybuch złości, który wydaje się kompletnie nieproporcjonalny do sytuacji. Ten paraliżujący lęk, palący wstyd. To często jest znak, że to nie my, dorośli, reagujemy na to, co się dzieje teraz, ale że to nasze wewnętrzne dziecko albo nastolatek przeżywa na nowo ból z przeszłości. Teraźniejszość jest wtedy tylko takim wyzwalaczem.
I tutaj mamy taką praktyczną apteczkę pierwszej pomocy. Gdy czujemy, że emocje biorą górę, można zrobić pauzę. Krok pierwszy. Oddech, powrót do ciała. Krok drugi. Ciekawość. Hej, kto teraz przejął stery? Moje przestraszone dziecko? Mój wściekły nastolatek? Krok trzeci. Co to wywołało? I kluczowy krok czwarty. Zamiast tłumić, ofiarujmy tej części uwagę i troskę.
I to wszystko, cała ta praca, prowadzi nas do jednego celu. Stworzenia takiego wewnętrznego świata, który nie jest polem bitwy, ale bezpiecznym domem, zarządzanym przez mądrego i dobrego gospodarza, naszego kochającego rodzica.
Ta tabela świetnie pokazuje, na czym polega ta praca kochającego rodzica. Chodzi o tłumaczenie. Nasze najtrudniejsze cechy, perfekcjonizm, potrzeba zadowalania innych, to nie są wady, tylko przestarzałe strategie przetrwania. Kiedyś pomagały zdobyć bezpieczeństwo albo akceptację. Dziś kochający rodzic może znaleźć nowe, zdrowsze sposoby, żeby zaspokoić te same, wciąż żywe potrzeby.
I to jest sedno całego uzdrowienia. Zamiast uciekać od trudnych uczuć, kochający rodzic tworzy przestrzeń, by mogły się one wreszcie pojawić. Żeby mogły zostać wysłuchane, zrozumiane i w końcu uwolnione. Uczucia nie są wrogiem, są raczej posłańcami, którzy przynoszą ważne informacje o naszych najgłębszych potrzebach. Na koniec zostawmy sobie to pytanie otwarte. Która część tej naszej wewnętrznej rodziny najbardziej potrzebuje dziś uwagi? Może to ciche, przestraszone dziecko? A może zbuntowany nastolatek, który domaga się, by go wreszcie wysłuchać? Poświęcenie im choćby chwili uwagi to pierwszy i najważniejszy krok na drodze do stania się dla siebie samego najlepszym, kochającym rodzicem. Dziękuję.